Witajcie. Ładujemy się na pociąg. Pokażę wam, jak to mniej więcej wygląda. Tutaj właśnie stoi pociąg. To on tak właśnie suszy. Nie tutaj Tesla, bo już niektórzy by mogli pomyśleć, że to Tesla tak suszy. No i pomału tam chyba autobus się ciśnie. Z autobusami zawsze są problemy, bo tutaj już widziałem właśnie ze złożeniem się mają problemy, bo to jest na milimetry. Na 3 razy się trzeba składać. Też widziałem jednego kierowcę, wam powiem, to poszedł na raz, nie? Pięknie. Bez żadnego składania się. No ale widzę, że autobus się już wcisnął, no to będzie szło teraz. No tu jeden tylko był dzisiaj przed nami. Tak ten pociąg wygląda, zobaczcie. Okienka. Toalety są w środku. Kupić też coś można do zjedzenia, przynajmniej kiedyś tam można było jakieś chipsy czy coś. Ale teraz ostatnio, wczoraj jak jechałem, to nie widziałem, dzisiaj właściwie z samego rana w nocy, to nie widziałem nikogo, powiem szczerze, wiecie. Ale kiedyś jechaliśmy, to na pewno chodzili z jakimiś przekąskami. Oj, coś to utknęło, chyba zatrzymam na razie i później włączę. A może zobaczmy sobie na podróż, ile nam już to zajmuje. To tutaj skasowaliśmy licznik. Trzeba było dodać ze 100 km, nawet ze 120 to idealnie wychodzi 2000 do tej pory przejechane kilometrów. Nie zapłaciłem jeszcze ani złotówki za tankowanie. Także tak wygląda sytuacja. Fajnie, nie powiem. Dla tych jeszcze, którzy są zainteresowani albo chcieliby się dowiedzieć, ile mi schodzi na takim tankowaniu, <coughs> no to wam muszę powiedzieć, że to jest 1/3 podróży, nie? To dochodzi na staniu na ładowarkach. Jako że mój samochód już jest 10-letni, tutaj są wolnego typu ładowania. Ja muszę 1/3 zawsze dokładać do podróży po prostu na ładowania, nie? No chyba, że jadę chyba, że trasa trwa poniżej tam powiedzmy sobie 350 km, no to wtedy sobie jadę bez tankowania, prawda?
No a póki co pomału się ładujemy. Nie wiem, dlaczego to się wstrzymało. Co on przysnął czy coś? Czy tam ktoś go wstrzymał? Bo tutaj mamy takich kierujących ruchem zawsze. Wyłączę sobie autopilota, żeby mnie tam nie wprowadził w tą panią. Czy tam pana raczej widzę tym razem. I tak sobie wjeżdżamy na taki pociąg. O. Trzeba się ładnie ustawić. O, i wio. Jedziemy. Jeszcze sobie lusterka tylko obczaję. Tesla tu nie ma wiele luzu, wam powiem szczerze. Aczkolwiek no jak on autobusem wjeżdża, no to co to taka Tesla. I tutaj widzicie, wagony są wszystkie potwierane. Jedziemy do samego przodu pociągu.
Teraz skręć w prawo.
To żeś wymyślił. <laughs> Dobre, dobre, takich numerów to jeszcze nie było. No i później te wszystkie grodzie zostaną pozamykane z dwóch stron jakby, od zewnątrz i od wewnątrz. Oczywiście można później chodzić pomiędzy tymi grodziami, bo tutaj widzicie, macie drzwiczki już w tych grodziach, widzicie, zewnętrzne i wewnętrzne. O. No i co chwilę takie grodzie i tak dalej. Jeszcze postaram się wam przyczaić tu jakąś toaletkę. Chociaż my jedziemy, jak się to mówi, w pociągu dla dużych samochodów. Mogłoby nie być, no nie wiem, nie wiem, powiem szczerze, raczej powinna być, tak? No i pani tu pod... Czy to też pan? Pan chyba też. Będzie ustawiał tutaj właśnie wszystkich <coughs> na milimetry, jak się to mówi teraz. O, pani. No i też właśnie tam już zaczepia wszystkich. Do mnie też przyjdzie, otworzy od razu szybkę, widzicie, pokazuje podjeżdżać, podjeżdżać. No i sobie.
Hello.
Hello.
And you know, first get run and we're gonna parking right off, please.
Thank you. No, czyli tak, ile ona nam tu zostawiła, patrzcie się. Kurwa, to jest niewiarygodne, zobaczcie na to. Zaraz nam wyjdę i wam pokażę jeszcze. No i właśnie to takie jest tutaj u nich machanie, nie?
Aktualizacja mi się tutaj... Czekajcie, muszę oddalić chyba. O, aktualizacja mi się tu świeci już od wczoraj. <laughs> Wczoraj powiedziałem, nie aktualizuję, dopóki do chałupy nie wrócę. No, i co? Pani mówiła tak, światła wyłączyć, zaparkować na jedynce i postojówka, tak? No. Wypinamy się i wyjdziemy sobie zobaczyć, co tam. O, chyba kawę zostawiłem na aucie. Ale to wam powiem na parkingu, także już jej tam na pewno nie ma. Dobra, wyjdziemy sobie i pokażę wam, jak ona to poparkowała. Pokażę wam też te grodzie może. No i tu są takie chodniczki do chodzenia, nie? Zobaczcie, jak ona to poparkowała. No jeszcze jest miejsca do... O, zobaczmy tutaj na... Przecisnę się, przecisnę, no. I zobaczcie, tutaj tak te pociągi tutaj wyglądają. Wyjście ewakuacyjne co jakiś tam czas. Dla małych samochodów, no i dla dużych. Tak to mniej więcej wygląda, ale toalet tutaj nie widzę, żeby gdzieś pisało. Mogłem zapytać <clears throat> tamtej pani, ale uciekła. I tutaj tak, naciskamy, czekamy 2 sekundy i popychamy drzwiczki. Naciskamy, czekamy 2 sekundy i popychamy drzwiczki. I wtedy się luzują się. O. Naciskamy, czekamy, aż zgasną światła i pchamy. No i tak się można przeciskać aż po całym pociągu sobie tak możecie chodzić z dwóch stron jakby, nie? O, toalety są i w tą stronę, i w tą stronę, zobaczcie. Toaletki. Nie wolno fleszów używać. Wideo jest tutaj cały czas w natarciu. Wielki brat obserwuje. Fajczyć nie wolno. No i nie wolno się przeciskać między samochodami, tak jak ja to przed chwilą zrobiłem. Z tym, że to bardziej podczas jazdy, bo tu chodzi o to, że Bóg wie co, jak się to mówi. No i kamerki tu pomontowane. Co chwila, chodźcie, pójdziemy do toalety. Tutaj sprawdzę, czy mam kluczyki przy sobie i czy wcześniej się zamkły lusterka, to znaczy, że auto się zamkło. No i szukamy toaletki.
No i tu piszę jeszcze, żeby zostawić okno otwarte do połowy. No i teraz zobaczcie, widzicie? Nie, nacisłem i nie ma szans, żebym to wypchał. O, i dopiero trzeba nacisnąć, wyluzować. Lampka gaśnie i wtedy dopiero można. Przypuszczam, że to działa na tej zasadzie, że tak, jest jakiś siłownik i teraz tak. Wypuszczamy powietrze z niego. Drzwi się luzują, z buta jedną, z buta drugą i już wchodzimy. No i tu mamy ten coach, autobus. Idziemy sobie dalej. Kamerki we wszystkie strony. Zobaczcie, jak tu się autobus zmieścił. Elegancko. O! I tu mamy toaletki. Z przodu wagonu i pewnie z tyłu. Pierwszym i ostatnim pewnie. Czyżby maszynista siedział w toalecie? Men, women. Hi. One for everybody, yeah? Mhm. A, czyli jedna toaletka i jeszcze damsko-męska. Czyli wiele tego nie ma. No i później tędy się pewnie będzie autokar przeciskał. Tu mu otworzą, to się pewnie rozsuwa tu jakoś, nie? Zsuwa się cała ściana, no i on tu pewnie tędy będziemy wyjeżdżać tutaj, nie? To się całe zsuwa jakby. Widzę, że jest z trzech części zrobione. Tu jest jakby pierwsza. Spróbuję to oddalić. O, tu jest jakby pierwsza część. Tutaj jest druga i tam jest trzecia, nie? I one się tak zsuwają jedna na drugą. I tu się wyjeżdża. Zobaczycie później, jak będziemy wyjeżdżać, też wam pokażę. Naciskamy, czekamy. Gaśnie. A ta akurat nie. Ok. I ten. Patrzcie tu, z tej strony na styki. A z tej strony, no z tej strony ma tak, jak dla mnie to jest 20 cm, może 18. Czyli jak tam jest na 0, to ma 18 cm. To znaczy, że on tak ma luzu około tyle z dwóch stron. Około 20 cm powiedzmy sobie. No i taki ciekawy pociąg. Kamerka tam, w tą, kamerka w tą.
Tu jakieś kliny widzę są wszędzie, co chwilę leżą na oknach kliny właśnie, że można sobie pewnie podłożyć, jakby się ktoś martwił. O, tu widzicie, pani mu podłożyła pod pierwsze koło. Widocznie pod pierwsze koła się podkłada. Pierwszy samochód może w rzędzie. Zobaczymy, jak będzie w kolejnym wagonie, gdzie moja eseczka już stoi. Cóż to jest? Musica Mundi. O, jakiś grojek. Musical Mundi. School, kurs i festiwale. Ho, ho, ho. I Range Rover. No dobra, ja się chyba pójdę zdrzemnąć, wam powiem szczerze. O, cyk, wyłączyło się. I z buta go. O. No, ten też ma z przodu tutaj, zobaczcie. Zaklinowany. O. I wszystkie auta z przodu są zaklinowane. No, my tu mamy sporo luzu, szczególnie z tej strony, widzę. Szczególnie z tej strony, no z tej też nie jest źle. Ogólnie jest ok. Ja sobie wam powiem szczerze, zostanę chyba na zewnątrz. A z tej strony to już wszystko. I do zobaczenia. Tu jeszcze wam pokażę, czego nie wolno robić. Czy nie chodź z tyłu do bagażnika, żeby tam czasem coś się nie stało. No i też nie przechodzić pomiędzy autami. No to takie tam właściwie ostrzeżenia, jak już wcześniej były. Gaśnice co jakiś czas też tutaj leżą. No i tyle. Klima. O, widzę tutaj cały system przeciwpożarowy. Gaśniczy, nie? No, inwestowali się skubańce. Technologia ile ma? Pewnie z 20 lat będzie. Byłem młodym człowiekiem, to podawali sobie ręce w Teleexpressie, to widziałem. Francuzi i Anglicy, jak się dokopali do siebie, no. No widzicie, w niektórych państwach można coś zbudować ciekawego, a w innych po prostu mostu ciężko zbudować. Zwykłego, nawet pontonowego. <laughs> Dobra, ode mnie to wszystko. Trzymajcie się.